Jest z nami gość poranka, doktor Rafał Leśkiewicz.
Dzień dobry.
No właśnie, jak wyjaśnić <laughs> funkcję, bo tu mamy takie potyczkę semantyczną, rzecznik elekt czy rzecznik prezydenta elekta.
Zastanawialiśmy się,
Jak to jest?
bo rzecznik elekt brzmi też dobrze.
Jak to jest, panie doktorze?
Dzień dobry, witam Państwa, witam wszystkich słuchaczy. No przede wszystkim jestem rzecznikiem prasowym prezydenta elekta, a po szóstego sierpnia będę rzecznikiem prasowym głowy państwa prezydenta Rzeczpospolitej. Także po prostu Rafał Leśkiewicz, rzecznik prasowy prezydenta elekta w tej chwili.
To jak przebiegają przygotowania do, do szóstego sierpnia, do, do ceremonii zaprzysiężenia, do objęcia urzędu przez pana prezydenta Karola Nawrockiego?
No w tej chwili koncentrujemy się na przygotowaniu tego dnia, dnia szóstego sierpnia, który będzie wielkim świętem polskiej demokracji. Już, <clears throat> już teraz wszystkich Państwa, wszystkich słuchaczy serdecznie zapraszamy na uroczystości zaprzysiężenia Karola Nawrockiego na urząd prezydenta Rzeczpospolitej. Tych uroczystości składających się na zaprzysiężenie tego dnia jest kilka. O godzinie dziesiątej przed Zgromadzeniem Narodowym Karol Nawrocki złoży przysięgę i od tego momentu obejmie urząd głowy państwa. I to będzie o godzinie dziesiątej, więc przy okazji złożenia przysięgi przed Zgromadzeniem Narodowym. Chwilę później będzie oczywiście spotkanie z prezydiami obu izb, złożenie kwiatów pod tablicami pamiątkowymi w Sejmie. A potem o godzinie dwunastej pan prezydent przejedzie do, na mszę świętą. To jest też jakby stały punkt uroczystości zaprzysiężenia głowy państwa. O godzinie czternastej na Zamku Królewskim odbędzie się bardzo podniosła uroczystość przejęcia honorów Wielkiego Mistrza Orderu Orła Białego. To jest taka bardzo podniosła, bardzo ważna symbolicznie i historycznie uroczystość. Chwilę później, godzinę później pan prezydent przejdzie z Zamku Królewskiego w kierunku Pałacu Prezydenckiego przy Krakowskim Przedmieściu. Tam zostanie wprowadzony do Pałacu Prezydenckiego przez, przez ustępującego prezydenta, przez parę prezydencką, przez pana Andrzeja Dudę i jego małżonkę. Wejdzie tak symbolicznie do, do Pałacu Prezydenckiego, w zasadzie obejmując już urząd prezydenta Rzeczpospolitej. I ostatnim elementem, bardzo ważnym, bo to jest jakby podkreślenie konstytucyjnych kompetencji pana prezydenta, będzie przejęcie zwierzchnictwa nad siłami zbrojnymi. Ta uroczystość, ta ceremonia odbędzie się o godzinie szesnastej trzydzieści na placu Piłsudskiego. Potrwa około godziny i po zakończeniu tej, tej części, tej uroczystości, która będzie ostatnią uroczystością z, spośród tych czterech odbywających się tego dnia, pan prezydent spotka się z Polakami, którzy przybędą na uroczystości zaprzysiężenia głowy państwa. To będzie ten moment, gdzie będzie można uścisnąć dłoń, dłoń panu prezydentowi, ale przede wszystkim pan prezydent w ten sposób będzie chciał podziękować milionom Polaków, którzy oddali na niego głos, którzy w niego wierzyli i którzy mają nadzieję na bardzo dobrą prezydenturę prezes, prezydenta Karola Nawrockiego.
Panie doktorze, ale rzeczywistość jest taka, że musimy się spodziewać również niestety jakichś nieprzewidzianych elementów w czasie, w czasie tego dnia uroczystego.
No tak, ale panie redaktorze, to od razu powiem, Donalda Trumpa nie będzie.
Czy, czy, czy jesteście... Te...
Donalda Trumpa nie będzie.
Do, <laughs> do, a, a, a jakichś niemiłych niespodzianek pan, pan doktor się nie spodziewa z, ze strony koalicji rządzącej, bo to tych...
Bo było tych y, przypadków trochę do, y, no do teraz w zasadzie dotąd. szóstego sierpnia wielu wskazuje na to, że no, najpewniej prezydent elekt zostanie zaprzysiężony, ale zawsze trzeba brać poprawkę na to, że najpierw to postanowienie w Monitorze Polskim nie było publikowane, była zwłoka, jeszcze wcześniej było liczenie głosów, no i Donald Tusk mówił wiele, aby nie uznawać wyniku wyborów.
Zobaczcie Państwo, w jakich smutnych czasach żyjemy. W czasach, w których dyskutujemy i zadajemy sobie pytania, czy, czy rzeczywiście dojdzie do zaprzysiężenia głowy państwa, prezydenta Rzeczpospolitej wybranego w demokratycznych wyborach, bo nieodpowiedzialni politycy dywagowali na temat ważności tych wyborów, czy podważali legalność wyboru Karola Nawrockiego na prezydenta Rzeczpospolitej. To rzeczywiście bardzo niepokojące społecznie i świadczy o bardzo niskim poziomie kultury politycznej w Polsce. Pan prezydent Karol Nawrocki, prezydent elekt, szóstego sierpnia stanie przed Zgromadzeniem Narodowym i wypowie słowa przysięgi. I to w naszym, naszym zdaniem jest, jest pewne. Odpowiedzialnie zachował się w całej tej sytuacji marszałek Sejmu Szymon Hołownia, który wydał postanowienie o zwołaniu Zgromadzenia Narodowego. No, kilka dni później w Monitorze Polskim ten dokument został opublikowany, chociaż z formalno-prawnego punktu widzenia to nie miało żadnego znaczenia, czy zostanie opublikowany w kilka dni po, po, po wydaniu tego postanowienia, czy też natychmiast. Jakby jasnym jest, że samo postanowienie jest wiążącym aktem prawnym. Zgromadzenie Narodowe się odbędzie. Jesteśmy przekonani, że szóstego sierpnia Pan Karol Nawrocki zostanie zaprzysiężony na urząd prezydenta Rzeczpospolitej.
To, to jak się będą...
Oczywiście jest grono polityków, którzy są, którzy, którzy negują ten wybór, ale to być może niech ci politycy zostaną po prostu w domach.
A jak się będzie układała współpraca z rządem Donalda Tuska, który już teraz deklaruje, że nie pozwoli panu prezydentowi, tu cytat, sobie pohasać?
Przede wszystkim znakiem rozpoznawczym prezydentury Karola Nawrockiego będzie sprawczość. Pan prezydent Karol Nawrocki kilkukrotnie już zapowiadał, że będzie twardo egzekwował od polskiego rządu obowiązki, które wynikają z, z przepisów polskiego prawa, które dotyczą tych działań, które rząd ma obowiązek realizować. Znaczy w tej chwili rząd zajmuje się głównie sobą, zajmuje się rekonstrukcjami, zajmuje się ściganiem opozycji, obchodzeniem polskiego prawa. A sytuacja w Polsce jest taka, że mamy przedłużające się sprawy w sądach, że mamy obniżony poziom ściągalności podatków, zwiększający się deficyt budżetowy, nielegalną migrację i szereg innych poważnych spraw gospodarczych, społecznych, politycznych, które mocno niepokoją Polaków.
Mhm.
Zatem pan prezydent będzie to egzekwował od rządu.
Ale co będzie mógł zrobić właśnie pan prezydent? No bo ma inicjatywę ustawodawczą, to prawda, no ale oczywiście ona będzie musiała przejść całą ścieżkę legislacyjną.
To prawda, ale to jest sprawdzian zarówno dla polskiego parlamentu, jak i dla rządu. Pan prezydent będzie składał projekty ustaw, które są odpowiedzią na potrzeby Polaków, które odpowiadają też tym pytaniom i, i, i różnego rodzaju wątpliwościom, które pojawiały się i pojawiają się nadal wśród Polaków w trakcie rozmów z panem prezydentem, tych, które odbywały się w trakcie kampanii wyborczej i już po kampanii wyborczej. Zatem projekty ustaw składane przez prezydenta Rzeczpospolitej, bo to jest jedna z podstawowych prerogatyw pana prezydenta, możliwość składania projektów ustaw, będą odpowiadały na te potrzeby polityczne i społeczne.
To jakie projekty zobaczymy?
Zatem rozpocznie się dyskusja. No zobaczymy na pewno wiele projektów. Nie o wszystkich jeszcze chcę w tej chwili mówić, natomiast te, które na pewno się pojawią i to bardzo szybko, i to zapowiadał sam pan prezydent Karol Nawrocki, to przede wszystkim pierwszy projekt dotyczący Centralnego Portu Komunikacyjnego, powrót do tej koncepcji, która została opracowana <clears throat> przepraszam, przez rząd Zjednoczonej Prawicy, która nie tylko zakłada budowę samego portu lotniczego, ale także budowę infrastruktury, między innymi infrastruktury kolejowej, która przyczyni się do rozwoju gospodarczego Polski, a przede wszystkim tych miejscowości, gdzie te linie kolejowe zostaną zbudowane.
Mhm. Czyli ta koncepcja koła i szprychy, to jest ta koncepcja, mm, która łączy ten środek koła to Baranowo i dalej, tak, do każdego punktu Polski.
Tak, to ta koncepcja, ta koncepcja kolejowej szprychy między innymi tak. Tak jest, tak jest.
To, to ja z innej beczki. Pierwsza wizyta zagraniczna. Gdzie się odbędzie? W Watykanie, w Waszyngtonie, czy w, w Watykanie w drodze do Waszyngtonu? Bo to zawsze jest takie zaznaczenie kierunków nowej prezydentury, jeśli chodzi o politykę zagraniczną.
Pracujemy w tej chwili nad tym, nad kalendarzem wizyt zagranicznych pana prezydenta Karola Nawrockiego. Pan prezydent rzeczywiście zapowiedział w trakcie kampanii wyborczej, już po, po ogłoszeniu wyników wyborów, że chciałby odbyć podróż do Stanów Zjednoczonych, spotkać się z prezydentem Donaldem Trumpem. Takie zaproszenie z ust pana prezydenta Trumpa padło, zostało skierowane do Karola Nawrockiego, bo przecież tuż po ogłoszeniu wyników wyborów prezydent elekt rozmawiał telefonicznie z Donaldem Trumpem, więc przygotowujemy tę wizytę i na pewno w drodze do Stanów Zjednoczonych pan prezydent odwiedzi w sposób taki symboliczny grób Jana Pawła drugiego, postaci wyjątkowej świętego Jana Pawła drugiego, wielkiego Polaka, o którym wiele razy mówił, że jest najważniejszą symboliczną postacią w jego życiu i to będzie taki bardzo ważny element rozpoczęcia prezydentury Karola Nawrockiego.
No imię zdaje się ma po, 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 po naszym wielkim, wielkim rodaku.
Tak, to prawda, tak, to prawda. To prawda. Natomiast kolejne wizyty, no to jedna taka na pewno, tak, jedna pewna, która wynika wprost z kalendarza wizyt zagranicznych prezydenta Rzeczpospolitej, to udział w osiemdziesiątej sesji Zgromadzenia Ogólnego O N Z, która odbędzie się w drugiej połowie września w Nowym Jorku i tam pan prezydent Karol Nawrocki będzie reprezentował Rzeczpospolitą.
A nie obawia się pan doktor no, współpracy z ministrem spraw zagranicznych? Ostatnio pan Radosław Sikorski został nawet awansowany na stanowisko wice, wicepremiera. No, te wizje polityki wydają się jednak rozbieżne, bo
Zwłaszcza jak patrzymy na podejście do polityki historycznej, do kwestii reparacji też.
To prawda, te stanowiska są zasadniczo odmienne. To, które prezentuje prezydent elekt i te, które prezentuje polski rząd, czy wprost wicepremier obecnie Radosław Sikorski. Do takiego spotkania pomiędzy panem prezydentem i, i ministrem spraw zagranicznych na pewno dojdzie już po zaprzysiężeniu i podobnie zresztą jak dojdzie do takiego spotkania z panem premierem Donaldem Tuskiem.
Nie, nie, nie było póki co rozmów z ośrodkiem rządowym. Pan pre, premier Donald Tusk nie zwracał się z prośbą o organizację spotkania, nie zabiegał o spotkanie z panem prezydentem elektem. Zatem po zaprzysiężeniu na pewno do takiego spotkania dojdzie i dojdzie też do merytorycznej rozmowy na temat kierunków polskiej polityki zagranicznej. Tu warto podkreślić, bo padają różne stwierdzenia, często świadomie wprowadzające w błąd opinię publiczną, że pan prezydent ma jedynie reprezentować Polskę na arenie międzynarodowej, a za kształtowanie i realizację polityki zagranicznej odpowiada polski rząd.
Mhm.
Tuż trzeba to wyraźnie podkreślić, że wcale tak nie jest. Jakby polski rząd oczywiście odpowiada za realizację polityki zagranicznej w takim samym stopniu jak pan prezydent, co wynika wprost z przepisów konstytucji, czyli oba ośrodki, ośrodek prezydencki i, i rząd zobowiązane są do współpracy w zakresie realizacji postanowień polityki zagranicznej.
A jak to będzie z tą współpracą? Czy znowu będzie kłótnia o krzesło? Bo to znane mechanizmy wykorzystywane przez Donalda Tuska w stosunku do świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Spór o krzesło, o samolot. No, premier rządu ma sporo takich narzędzi, którym może uprzykrzać życie prezydentowi Rzeczpospolitej.
No, prezydent Karol Nawrocki to osoba twarda, konsekwentna, to też osoba bardzo poważna. Myślę, że pan prezydent nie pozwoli sobie na jakieś zakulisowe rozgrywki. Bardzo merytorycznie będzie rozmawiał z panem premierem i z ministrem spraw zagranicznych, wyraźnie podkreślając swoją konstytucyjną pozycję, bo oczywistym jest, że przecież to wszyscy widzimy, że obecny rząd obchodzi konstytucję, najłagodniej rzecz ujmując, obchodzi przepisy polskiego prawa, zamiast odwoływać się do ustaw, tworzy uchwały, przygotowuje uchwały i poprzez te uchwały próbuje rządzić. Zatem pan prezydent jako strażnik konstytucji i, i strażnik praworządności będzie egzekwował przestrzegania polskiego prawa, także w zakresie dotyczącym kompetencji, które jako głowa państwa ma i tych prerogatyw, które, które wynikają wprost z przepisów konstytucji, także w zakresie dotyczącym polityki zagranicznej.
Mhm.
Zatem pan prezydent będzie twardo działał we współpracy z rządem, kształtując politykę zagraniczną polskiego państwa.
A co w takim razie? Co w takim razie z nominacjami ambasadorskimi, tymi, które są wyczekiwane przez rząd Donalda Tuska, przez Radosława Sikorskiego, bo on otwarcie w wywiadach mówił o tym, że czeka na wyniki wyborów prezydenckich. Te okazały się, że dla tej formacji przegrane. Jak postąpi Karol Nawrocki?
No właśnie, bo w Waszyngtonie mamy kierownika ambasady, który de facto jest tam, zdaje się, kustoszem tej ambasady, a nie ambasadorem.
Mamy rzeczywiście niepokojącą sytuację, jeśli chodzi o obsadę stanowisk ambasadorów. Wielu bardzo poważnych i merytorycznie dobrze przygotowanych kandydatów do objęcia funkcji ambasadorów jest zakładnikami dwóch kierowników placówek, Bogdana Klicha i Ryszarda Schnepfa. Pan prezydent elekt wyraźnie to podkreślił, że to jest jego linia demarkacyjna, znaczy nie, nie podpisze nominacji ambasadorskich dla tych dwóch panów, dla Bogdana Klicha i Ryszarda Schnepfa. Natomiast wielokrotnie to też podkreślał, że na liście oczekujących do nominacji ambasadorów jest wielu takich dyplomatów, którzy bez wątpienia na te nominacje zasługują. I to będzie jeden z kluczowych punktów spotkania, rozmowy pana prezydenta Karola Nawrockiego z wicepremierem i ministrem spraw zagranicznych Radosławem Sikorskim. Te kwestie personalne są niezwykle istotne, bo mówimy tutaj o osobach, które będą reprezentowały Polskę w krajach przyjmujących, zatem to muszą być osoby, które, które mają wysokie kompetencje, zarówno merytoryczne, ale też poszlakowaną opinię. Nie może być tak, że ambasadorem R P w Stanach Zjednoczonych ma być osoba, która wielokrotnie obrażała prezydenta Donalda Trumpa. To jest absolutnie niedopuszczalne, by, by taka sytuacja, do takiej sytuacji doszło. Zatem prezydent Karol Nawrocki będzie na temat nominacji ambasadorskich rozmawiał z panem Radosławem Sikorskim, ale postawił już wyraźny warunek, że, czy, czy wyraźnie zakomunikował, że tych dwóch nominacji ambasadorskich nie podpisze.
Przed, jeszcze przed objęciem urzędu przez doktora Karola Nawrockiego, pana prezydenta, no, mamy rocznicę pierwszego sierpnia w Warszawie szczególnie obchodzoną, rocznicę oczywiście Powstania Warszawskiego, wybuchu Powstania Warszawskiego. No, tutaj mamy kolejny element takiej konfrontacji historycznej, bo na wniosek wojewody sąd apelacyjny w Warszawie podtrzymał zakaz zgromadzenia dla Marszu Powstania Warszawskiego. Jak pan się do tego odniesie?
No przede wszystkim e, niepokojące jest w ogóle, jakby nie na miejscu są, są rozgrywki polityczne, które dotyczą spraw historycznych, szczególnie tak ważnych jak osiemdziesiąta pierwsza rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. Symbolu, który powinien łączyć, a nie dzielić. Rocznica, która powinna być momentem zadumy, powinna być momentem oddania czci pomordowanym cywilom, bohaterskim powstańcom, a nie powinna być areną kłótni politycznych, tylko dlatego, że jedno czy drugie środowisko planuje organizację marszu upamiętniającego powstańców warszawskich. To jest rzeczywiście niepokojące i niegodne po prostu, by uniemożliwić.
Ale tych niepokojących sygnałów, jeśli chodzi o, o, o te symbole historyczne, bardzo dużo ostatnio. We Wrocławiu Mors cesarski i portret Fryderyka Wielkiego, wystawa, przepraszam, tu cytat wyraźny, nasi chłopcy w, w mundurach Wehrmachtu w Gdańsku. Dużo tego, panie, panie doktorze. To jeszcze pana specjalność z Instytutu Pamięci Narodowej. Jak pan, to, jak pan się do tego odniesie?
No to są rzeczy niebywałe. Znaczy, nie powinny w ogóle funkcjonować w polskiej przestrzeni publicznej takie próby relatywizowania historii, przenoszenia odpowiedzialności, zamazywania śladów polskości. Absolutnie są to rzeczy niedopuszczalne, czy to w zakresie dotyczącym upamiętnienia ofiar Powstania Warszawskiego, niezwykle heroicznego czynu mieszkańców stolicy państwa polskiego, które znalazło się pod okupacją niemiecką i tak mocno było doświadczane przez niemiecki terror okupacyjny. Niedopuszczalne jest także w mojej ocenie i w ocenie bardzo wielu poważnych historyków przenoszenie, czy też takie aksamitne relatywizowanie odpowiedzialności za drugą wojnę światową, czy też pokazywanie w sposób nieuprawniony i nieprawdziwy tych aspektów, które dotyczą wcielania do Wehrmachtu, tak jak to miało miejsce na prowokacyjnej i celowo moim zdaniem stworzonej w taki właśnie prowokacyjny sposób wystawie Nasi Chłopcy. O tym też mówił niedawno wiceprezes I P N u, który teraz kieruje pracami Instytutu Pamięci Narodowej, pan profesor Karol Polejowski, który pochodzi z Pomorza, zna znakomicie historię Pomorza i wielokrotnie badał też dokumenty dotyczące osób wcielanych do, do, chociażby do Wehrmachtu, choć także do innych formacji zbrojnych trzeciej Rzeszy. To są rzeczy niebywałe, niegodne i na pewno nie ma na to zgody, zgody poważnych historyków, którzy zajmują się historią w sposób profesjonalny, a nie uprawiają propagandy.
A pa, pan prezydent, pan prezydent zajmie stanowisko, włączy się w tę dyskusję, bo przecież jest historykiem, no, to jest specjalność pan, pana prezydenta.
Pan prezydent Karol Nawrocki napisał taką książkę Polska silna historią. Ta książka pojawiła się w trakcie kampanii wyborczej. Oczywiście była elementem kampanii wyborczej pana prezydenta elekta, ale ta książka i ten tytuł wyraźnie wskazuje, jak bliska jest historia sercu pana prezydenta Karola Nawrockiego. Tożsamość, pamięć, tradycja, wartości chrześcijańskie to są jakby podstawowe rdzenie naszej państwowości. Zatem nie można dopuścić do tego, by zakłamywać czy wykrzywiać obraz historii Polski, tylko dlatego, że wśród niektórych polityków czy uczestników życia publicznego panuje takie przekonanie, że powinniśmy czuć się winni za wydarzenia, także czuć się winni za wydarzenia historyczne, szczególnie te z, z dwudziestego wieku, z okresu drugiej wojny światowej. No to nie ma naszej zgody. Polska była ofiarą drugiej wojny światowej, pierwszym napadniętym przez Niemców krajem. Dokonano czwartego rozbioru Polski i stanowisko pana prezydenta jest jednoznaczne. Prawda historyczna jest rzeczą podstawową, także w dyskusji politycznej. Nie można jej relatywizować, nie można też bagatelizować tych sygnałów, które się w ostatnim czasie pojawiły i na pewno z kłamstwami czy też manipulacjami historycznymi należy walczyć i takie jest stanowisko też pana prezydenta elekta, który jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej, jeszcze nadal urzędujący do szóstego sierpnia, wielokrotnie z tymi kłamstwami i manipulacjami historycznymi walczył, bo tylko przypomnę jedno takie bardzo spektakularne i niezwykle odważne działanie pana prezydenta, usuwanie sowieckich obiektów propagandowych z polskiej przestrzeni publicznej, za które został wpisany na listę osób ściganych przez władze Federacji Rosyjskiej. To pokazuje stosunek pana prezydenta elekta Karola Nawrockiego do, do polskiej historii, do dbałości i pielęgnacji polskiej jej historii.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Doktor Rafał Leśkiewicz, rzecznik prasowy prezydenta elekta.
Elekt.
Już nie, niebawem, już niebawem rzecznik prasowy prezydenta Rzeczpospolitej.
Rzecznik elekt. <laughs>
Dziękuję serdecznie, panie doktorze.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję Państwu za rozmowę. Dziękuję bardzo.
Gość Radia Republika.